Gościmy w gminie Brzeszcze, powiat oświęcimski, gdzie mamy zaszczyt przekazać jako samorząd województwa małopolskiego promesy dofinansowujące z funduszy europejskich inwestycje, modernizację tego punktu selektywnej zbiórki odpadów, budowę ścieżki pieszo-rowerowej przy ulicy Łęckiej, cały plan przebudowy skrzyżowania ulicy Kościelnej, drogi naszej wojewódzkiej, promesa dotycząca budowy parkingu przy dworcu PKP w Brzeszczach. Szanowni Państwo, <laughs> będzie się działo w gminie Brzeszcze. Nie chcę straszyć, tylko zachęcam do wyrozumiałości wszystkich i bardzo, bardzo się cieszę, że województwo małopolskie, samorząd województwa realizuje tak wiele udogodnień i inwestycji, które mają ułatwiać życie naszym mieszkańcom, ale też odwiedzającym nasze województwo.